Siema, tutaj mister Grzesiu. Dzisiaj wam dam kilka swoich informacji. To tak. Dalej będę kręcił poradniki, ale będę zaczynał kręcić, znaczy będę kręcić, próbować. No, będę próbował kręcić let's playa. I to tyle z mojej strony, co chciałem powiedzieć. I proszę o niepisanie głupich komentarzy typu naucz się mówić, bo, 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 bo nie lubię takich komentarzy. Jeśli nie chcecie tego oglądać i podoba wam się to, po prostu od, odrzućcie to, a nie oglądajcie i piszcie głupich komentarzy. Proszę was tylko o to. No, no i co będę się dalej rozgadywał. Pozdrawiam wszystkich let's playowców, a i kolegów z mojej y, klasy i napiszę ich w opisie. No i tyle. Nie pro, proszę o niepisanie głupich komentarzy. Subskrybujcie i dodawajcie się jako widzów. Widzowie, sorry, na razie.